Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jeśli macie taką sytuację, w której straciliście właśnie bliską osobę, a być może przygotowujecie się na śmierć bliskiej osoby lub po prostu sami dla siebie chcecie wiedzieć, co dzieje się z duszą po śmierci, to chciałabym Wam dzisiaj przeczytać fragment z książki Święta Pani Fulli Horrak o tym, jak wygląda śmierć od perspektywy duszy i co dzieje się z nią w pierwszych dniach po oddzieleniu duszy od ciała. Bardzo serdecznie Was zapraszam. Tytuł to I wy bądźcie gotowi. Wszystko, co wiem od moich świętych opiekunów o życiu przyszłym, zostało mi podane w formie jasnej i zrozumiałej, przetłumaczonej niejako na nasze ciasne, ludzkie pojęcia. Wiem jednak od nich, że wszystko, co się dzieje w świecie ducha, dzieje się jakoś inaczej, szerzej, pełniej, nieuchwytniej i to dlatego takim, jakie jest, nie może się w ludzkim umyśle pomieścić. Tak jak nie można opisać uczucia, woni czy koloru, tak niepodobna opowiedzieć człowiekowi stanów wyzwolonej z materii duszy inaczej, jak przez pewne podobieństwa zaczerpnięte z wyobrażeń dostępnych ludzkim zmysłom. Zatem to, co wiem i powiem o stanach duszy i o życiu przyszłym, jest niejako przetransportowaniem wszystkiego, co niepojęte, na nieporadną ciasnotę naszych wyobrażeń i słów. Śmierć. W chwili, kiedy dusza rozstaje się z ciałem, człowiek, choćby był nieprzytomny, choćby śmierć nastąpiła momentalnie czy we śnie, na błysk chwili, na ułamek sekundy ma świadomość własnej śmierci. I choćby był na tę śmierć przygotowany, choćby jej pragnął i nie lękał się jej przedtem, to w tym jednym, rozstrzygającym momencie uczuje z niczym nie dającą się porównać grozę. Bezpośrednio po śmierci staje dusza przed sądem najwyższej sprawiedliwości. Skończyło się bowiem niewyczerpalne dotąd Boże miłosierdzie. Kto przekroczy granicę życia, staje wobec jego sprawiedliwości, samotny, nagi i czeka słusznego wyroku. Do chwili pogrzebu dusza nie oddala się jeszcze od ziemi. Są to ostatnie chwile przed podjęciem kary czy nagrody, kiedy jej wolno jeszcze niewidzialnie krążyć wśród ludzi. Pod słowami do chwili pogrzebu rozumie się ten okres, jaki wedle obrządku, rytuału czy zwyczaju ma dzielić śmierć od pogrzebania ciała. Gdyby katolik na przykład dzięki jakimś tragicznym okolicznościom nie został pochowany trzeciego dnia po śmierci, dusza jego po upływie tego czasu i tak oddali się od ziemi.
Dla duszy skazanej na czyściec rodzina ani bliski nie mają najmniejszego znaczenia, o ile nie może się od nich spodziewać pomocy. A jedyną formą tej pomocy i dowodem miłości czy przyjaźni, jakiego wtedy od ludzi pragnie i na jaki czeka, jest modlitwa. Nieopisane cierpienie sprawia duszy niemożność powiedzenia ludziom, że ich łzy i smutek nie przynoszą jej żadnej ulgi ani korzyści, że utrudniają tylko to, i tak straszne w swej powadze, przejście i że ludzkie cierpienia są niczym wobec mąk, na jakie ją niejako wydają, odmawiając jej jedynego wsparcia – modlitwy lub dobrych uczynków. O, gdyby ludzie tacy wiedzieli, gdyby pomyśleli, gdyby spróbowali się wczuć w bezbradną rozpacz takiej duszy, być tuż obok swoich najdroższych, błagać ich o pomoc, dobijać się do ich sumienia i serca i widzieć, że te ostatnie chwile łączności ze światem urwą się bezpowrotnie. Chcieć krzyknąć na odchodnem, jakie potrzebują ratunku, a jednocześnie widzieć często, jak ci najbliżsi właśnie oddają się samolubnie własnej boleści. Jak zasłuchani we własny ból pochylają się nad tym pustym ciałem, z którego jedyny sens się wycofał. Dlatego też jeśli dusza straci nadzieję wzbudzenia w najbliższych myśli o modlitwie, szuka gorączkowo, nawet wśród obcych, kogoś, kto by jej tego nie odmówił. I gdy go znajdzie, jakże umie być wdzięczna za pomoc. Jakże stara się natchnieniami umocnić go w tej intencji. Trwa też przy nim do ostatniej chwili, nie wracając już wcale między swoich, którzy ją zawiedli, zasmucili i ukazali w całej pełnej egoizm ziemskich uczuć. Zazwyczaj na straszną żałość i cierpienie narażona jest jeszcze dusza w czasie pogrzebu. Są to najostatniejsze chwile jej łączności ze światem. I cóż przeważnie widzi? Rodzina rozpacza nad własną rozpaczą, a krewni i znajomi, mniej lub bardziej obojętnie, kroczą za karawanem, o tym tylko myśląc, jakby się nieznacznie odłączyć od orszaku i umknąć w najbliższą przecznicę. Pozostali, omówiwszy wszystkie towarzyszące danej śmierci wypadki, przechodzą do tematów ogólnych i dobrze, jeśli nie obmawiają złośliwie nieboszczyka i jego rodziny. Nikt tu nie myśli o modlitwie. Nikt nie chce milczenia czy choćby samego przyjścia na cmentarz ofiarować świadomie za tę krążącą wśród nich, często rozpaczoną i przerażoną duszę. Nikt sobie nie uświadamia, że ta dusza wie, słyszy i czuje wszystko i że cierpi, jak tylko dusza cierpieć może. Z chwilą pochowania ciała wszelki kontakt duszy z ziemią się urywa i dusza idzie na wyrok Przepraszam, idzie na wyrokiem wyznaczone jej miejsce, od którego właśnie zacznie się albo nagroda, albo pokuta. Od pierwszej chwili rozstania się ciałem dusza ma druzgocące lub radosne zrozumienie ogromu i potęgi świata, do którego weszła, w przeciwieństwie do nędzy i małości wszystkiego, co zostawiła za sobą. Doznaje też nagłego olśnienia. Oto to, co dotąd ludzkim umysłem uważała za realne, za istniejące albo właśnie wcale nieistniejące, zaś to wszystko, co przeważnie nazywała nierzeczywistym, nierealnym i wymyślonym, jest jedyną, nieodmienną i wiekuistą prawdą. Ponieważ teraz nic już sądu jej nie mąci, z przeraźliwą dokładnością zdaje sobie sprawę z tego, na co zasłużyła. Panująca tu nieodmiennie najdoskonalsza prawda, ta, która na ziemi wydawała się nieraz człowiekowi tak niewygodna, tak daleka, tak trudna, jakże prosta jest obecnie. Kiedy już nie ma wyjścia, kiedy nie można od niej celowo, jak to bywało za życia, odwrócić wzroku. Skazana na czyściec dusza, zanim straci w pierwszym kręgu czyśćca świadomość całokształtu swego życia, długości czekającej jej kary i jakości wiecznej nagrody przez cały czas od śmierci do pogrzebu wie, że będzie musiała odpokutować wszystkie winy i odrobić wszystkie zaniedbania. I jakże jest szczęśliwa, że może. Wie już teraz, jak niewspółmiernie lekkie jest najdłuższe i najprzykrzejsze nawet życie w porównaniu do jednej choćby chwili spędzonej w czyśćcu. Z jakąż radością wróciłaby na ziemię, na tą nędzę, na poniewierkę, na choroby, na poniżenia. I jakby je teraz umiała z wielkim pożytkiem dla siebie i innych znosić. Na ziemi można się każdą chwilą zasługiwać Bogu, można sobie zaskrabiać Jego łaskę i przebaczenie, a tu niczego już dla siebie zrobić niepodobna. Dusza stoi więc wobec prawdy i ma najgłębsze zrozumienie, że to, co ją czeka, jest sprawiedliwym następstwem win i własnych zaniedbań. Za łaskę, za dowód niepojętej dobroci Bożej uważa, że to też właśnie będzie mogła cierpieć. Jednym wszystko ogarniającym spojrzeniem widzi już teraz całe swoje zaniedbania, niedociągnięcia, zlekceważenia i niewyzyskania w sobie dobrych możliwości. Widzi też jasno zysk, który mogłaby spożytkowaniem ich osiągnąć. Pomyślmy, jak dręczyłby się człowiek, który odsprzedałby za grosze jakiś los, na który potem padłaby główna wygrana. Dusza dręczy się w podobny sposób, tylko o ileż sroższą i straszniejszą krzywdę sobie wyrządziła, pozbawiając się dobrowolnie tej jedynej głównej nagrody.
o którą ludziom chociaż przecież chodzić powinno. Widzi także, że każde najlżejsze, a podchwycone dobrą wolą, jakby chociażby nasze małe drgnienie serca ku dobremu, nie zostało pominięte. Każdy dobry uczynek, najdrobniejsze choćby przezwyciężanie dla Boga skażonej natury, każdy wzlot myślą ku niemu został jej policzony, potrącony z długu i zapisany na jej dobro. Dusza po śmierci zachowuje wszelkie duchowe uczucia. Nie ma zmysłów, nie ma ciała, by mogło odczuwać ból fizyczny, ale zostają jej jednak cierpienia moralne. O wrażliwości i rozpiętości tych uczuć człowiek nie może sobie stworzyć najmniejszego pojęcia. Z chwilą śmierci, z chwilą, kiedy oczy ciała zamykają się na zawsze, na zawsze już otwierają się oczy duszy, które nigdy przez całą wieczność nie przestaną widzieć, bez względu na to, czy to spojrzenie będzie sprawiało duszy radość czy cierpienie. Człowiek mógł przez całe życie nie zastanawiać się nad tymi sprawami duszy i pozornie nie stanowiło to różnicy w jego sprawach doczesnych. A po śmierci nie ma już innych spraw nad sprawy ducha. I tak jak ciało chorowało przez najdrobniejszą wadę ustroju, tak dusza po śmierci cierpi za najlżejsze odchylenia od zakreślonej jej planem Bożym linii, po której iść powinna. Podziwia też każdą myślą, każdym drgnieniem czucia Bożą sprawiedliwość i najsrożej nawet cierpiąc, nie buntuje się przeciw jej wyrokom. To też gdyby się nagle przed czasem otworzyła wolna droga do wszelkich radości niebiańskich, sama by ku nim nie poszła, nie czując się ni godną i ni gotową. Człowiek ubogi na przykład, niewykształcony, nieubrany odpowiednio i nie umiejący się zachować, nie wszedłby dobrowolnie na dworski bal. Choćby się nawet przemknął niezauważony, nie umiałby brać w nim udziału. I tak samo źle czułaby się dusza, gdyby przed oczyszczeniem i dojrzeniem miała wejść do szczęśliwości wiecznej. Nie umiałaby jej po prostu przeżywać. Po tamtej stronie bowiem nie ma tupetu. Nikt nie może i nie chce udawać innego, niż jest i nie może i nie chce nadrabiać niczego krętactwem czy formą. Żadne względy nie istnieją. Jest tylko to, co jest. Każda dusza widzi jasno stopień swojej doskonałości, a widzi go w świetle prawdy, której ani zagmatwać, ani odłożyć, ani uniknąć, ani zmylić niepodobna. Ta prawda jest i nie tylko jest, ale więcej nic nie ma. Amen. I tutaj, słuchajcie, dalej zaczyna się temat, jeśli byście chcieli sobie kupić książkę i poczytać. Potem oczywiście jest opisany cały czyściec, wszystkie kręgi, jakie tam są, za co dusza cierpi. No i też opisane niebo. No i tutaj też dusza tej historia, kim jest w ogóle Święta Pani i no, też mieliśmy nagrany krótki odcinek właśnie z fragmentami Świętej Pani, więc jeśli będziecie i chcecie zagłębić temat jesteście tym tematem po prostu może też poruszeni, to zachęcam do przeczytania całej książki, która bardzo, bardzo otwiera oczy i czasami trzeba przeczytać to kilka razy, żeby naprawdę to zrozumieć. Jeśli komuś było to pomocne lub wiecie, że będzie pomocne, koniecznie przekażcie dalej. A za dzisiaj, za to wysłuchanie bardzo Wam dziękuję i życzę spokojnego przeżywania żałoby. Z Bogiem, papa.